Cześć, dobry wieczór. Witam Cię bardzo serdecznie w ten piękny, piątkowy wieczór. I dzisiaj zachęcam Cię do tego, abyś popatrzył na siebie z perspektywy i pomyślał, pomyślała nad tym, za co powinnaś, powinieneś być wdzięczną osobą. Spójrz na siebie z perspektywy. Nie w tej formie, w jakiej teraz się znajdujesz, jak się czujesz, nie w tym stanie, w którym teraz jesteś, ale z perspektywy, co masz, co posiadasz, co jest piękne, wspaniałe i za co powinieneś właśnie, powinnaś być osobą wdzięczną. Pomyśl o tym, proszę. A cytat brzmi w ten oto sposób. Istotą życia nie jest dostawać i mieć, tylko dawać i brać. A akurat ten cytat bym chciał, żebyście trochę odnieśli do związków, w jakich w danym momencie jesteście. Czy ze związku od swojej partnerki, swojego partnera tylko chcesz dostawać i brać? Czy bardziej się koncentrujesz na tym, żeby jak najwięcej dać? Jeżeli skoncentrujesz się na tym, aby jak najwięcej dać do swojego związku, masz już duży, niesamowicie duży plus do tego, aby twój związek był udany. Wspaniałego, cudownego wieczoru. Pozdrawiam. Do zobaczenia jutro. Z Bogiem. Cześć, pa.